Witajcie kochani, nazywam się Iwona Wierzbicka i jestem dietetykiem klinicznym, a dzisiaj chciałam się podzielić z Wami informacją na temat tego, jak naturalnie wzmacniać odporność dziecka. I chyba wydaje mi się, że ostatnio staję się troszeczkę monotematyczna, bo bardzo dużo zaczynam mówić na temat stylu życia, ale widzę, że wciąż ten styl życia niestety leży i prosi o litość. Kiedy do mojego gabinetu przychodzą rodzice z dzieckiem i mówią, proszę nam odchudzić dziecko albo proszę zrobić coś, bo ma Hashimoto, to zaczynam pytać o styl życia i jak długo dziecko spędza czas przed telewizorem, telefonem, czy iPadem, czy jeszcze jakimś innym takim źródłem niebieskiego światła i czasami słyszę, że nawet 10 godzin. A wtedy mi nie pozostaje nic innego, jak zrobić taką minę, dlatego że to jest niewiarygodne. My bardzo dużo pracujemy często i zapominamy o tym, że dzieci nas, rodziców, potrzebują i bycie z rodzicem, z dziecka z rodzicem, tak mi się przypomniała teraz sytuacja, jak mi dziecko moje, Krzysiu, mówi, lat 7, mamo, ja Was podam do specjalnych służb, ponieważ Wy nie spędzacie ze mną czasu, bo spędzanie czasu z dzieckiem to nie jest siedzenie koło niego, tylko to jest bawienie się z nim. I bardzo słuszna uwaga rzeczywiście, bo dla dzieci bardzo istotne jest to, aby one spędzały faktycznie czas z rodzicami i tutaj badania pokazują, że dzieci, które są szczęśliwe, są zdecydowanie zdrowsze, co właściwie widać też, kiedy są takie organizacje klaunowe i wysyłani są klauni na oddziały onkologiczne, to dla tych dzieci jest bardzo ważne. To, co wzmacnia odporność dziecka, to przede wszystkim dieta odżywcza, dieta dobrych produktów. Warto zadbać, żeby w diecie dziecka pojawiły się dobre źródła białka, czyli mięso, ryby, jaja. Pojawiły się dobre źródła węglowodanów. Tutaj przede wszystkim unikajmy pszenicy, unikajmy takich produktów typu słodycze, bo one powodują najczęściej wspomaganie rozwoju candidy czy też pasożytów. No, pasożyty to niestety plaga w dzisiejszych czasach i to bardzo często potwierdza nam się wśród naszych małych pacjentów. Dobre źródła węglowodanów to są pełnoziarniste zboża, to może być na przykład gryka, kasza jaglana, ryż, ryż basmati, ryż brązowy, dziki, co jeszcze? Możemy podawać również żyto, na przykład chleb żytni na zakwasie. Zakwas będzie zawsze zdecydowanie lepszy od takich produktów na drożdżach. No i bardzo ważne, żeby pojawiły się dobre źródła tłuszczów, bo tłuszcz wzmacnia układ hormonalny, on bardzo mocno wpływa również na funkcjonowanie całego organizmu, jest też źródłem energetycznym powodującym, że nie sięgamy tak chętnie po węglowodany. A niedawno pojawiły się takie badania, zresztą to były takie, nie mam konkretnych źródeł tutaj badań, ale to było takie badanie przeprowadzone też w Polsce które pokazało, że osoby, które jedzą diety chude, częściej umierają, czyli ich życie jest krótsze. Ale ja myślę, że to też po prostu widać, że jest taka duża korelacja między spożyciem tłuszczu a funkcjonowaniem naszego mózgu. No przecież diety, które stosujemy w Parkinsonie, Alzheimerze, to są diety wysokotłuszczowe, nawet diety ketogeniczne, które okazuje się, że poprawiają funkcjonowanie naszego mózgu. To nie znaczy, że dieta dziecka ma ociekać tłuszczem, ale ważne, żeby te tłuszcze się pojawiły i żeby pojawił się w diecie dziecka cholesterol. Cholesterol jest przecież głównym budulcem naszego mózgu. Jest również antyoksydantem w naszym organizmie, produkują się z niego hormony, ale również kortyzol, który ma działanie ochronne w naszym organizmie. Oczywiście, że nadmiar kortyzolu będzie negatywnie oddziaływać, ale my tutaj mówimy o dzieciach, a raczej chcielibyśmy, żeby te dzieci nie miały tego przewlekłego stanu zapalnego i odpowiedzi na to kortyzolu, jak to się często dzieje w przypadku dorosłych. Dlatego musimy zadbać o to, aby nie miały ekspozycji na niebieskie światło. Ja jestem w ogóle za tym, żeby dzieciom zakazać korzystania z telefonów, z iPadów, z telewizorów. Wiem, co teraz sobie niektórzy rodzice mogą o mnie pomyśleć, ale dziecko może w dużo fajniejszy sposób spędzać czas, może spędzić go na trzepaku, w piaskownicy, na dworze, grać w piłkę, chodzić na jakieś zajęcia dodatkowe. Możemy w ciągu dnia godzinę poświęcić po to, żeby pograć w planszówki, bo to są bardzo istotne rzeczy. Ja jako dziecko nie miałam telefonu, komputera i całkiem nieźle się miałam. Moje dziecko obecnie również teraz nie korzysta z tego typu urządzeń, bo zauważyłam, że kiedy z nich korzysta, to staje się dużo bardziej niespokojny i ma problem z zasypianiem. Później chodzi spać. Dlaczego? Ponieważ niebieskie światło wpływa na naszą przysadkę mózgową, zaburza jej pracę i naszemu mózgowi się wydaje, że jest dzień. Dlatego dzieciaki, które wieczorem siedzą przed telewizorem, tabletem czy jeszcze jakimś innym urządzeniem, po prostu mogą siedzieć dłużej i wcale nie są zmęczone. Poza tym ta ilość migających obrazów bardzo mocno stymuluje układ nerwowy, a dzieciaki wiadomo, że one mają dużo takich aktywności w ciągu dnia i one też potrzebują regeneracji. I tutaj też zmierzamy do tego, co jest ważne, jeśli chodzi o odporność dziecka, sen, ponieważ sen bardzo mocno wpływa również na regenerację naszego organizmu. I ten sen powinien być w godzinach najczęściej od 21 do 7, bo takie dzieciaki, które mają około 6-7 lat, powinny spać około 10 do 11 godzin na dobę. No my dorośli powinniśmy spać między 7 a 8. Więc łatwo sobie wyobrazić, jak te dzieci, które mają więcej niż 7 lat, a mniej niż 18, ile potrzebują się wysypiać. A im więcej mają w ciągu dnia aktywności, tym więcej potrzebują snu. I teraz fakt jest taki, że każde dziecko potrzebuje tyle samo snu, natomiast gdybyśmy wzięli dwoje dzieci i jednemu damy iPada, a drugiemu damy książkę wieczorem do czytania, to ten z książką pójdzie szybciej spać, a ten z iPadem czy tam tabletem, pomimo tego, że jest zmęczony, nie będzie chciał iść spać, ponieważ jego mózg myśli, że jest dzień. I pomimo ogromnego zmęczenia organizmu i niemożliwości regeneracji tego organizmu, po prostu wyłączy zdolność spania. Takie dzieci też śpią zdecydowanie, zdecydowanie gorzej. To, co jest ważne dla odporności dziecka, to jest przebywanie na zewnątrz, ekspozycja na słońce, która wytwarza witaminę D, reguluje gospodarkę hormonalną w naszym organizmie, ale również przebywanie na zimnie, w zimnie. A wielu rodziców stara się te dzieciaki bardzo mocno zabezpieczyć, czy to jest czapa, czy to jest szalik, czy to są rękawice. A zobaczcie, jak bardzo często te nasze dzieci potrafią wybiec na dwór z mokrą głową, niezapinane i się okazuje, że są dużo bardziej odporne niż wtedy, kiedy mówimy nie biegnij, bo się spocisz, pozapinamy je bardzo szczelnie, żeby się tylko nie zgrzały. Jak zobaczymy, jak Skandynawowie wychowują swoje dzieci, no to przecież to jest tak zwany zimny wychów. Tam się okazuje, że dzieci, które idą do przedszkola, dużą część dnia pomimo zimy spędzają na zewnątrz, bo zimno, tak jak to też mówię w przypadku dorosłych, bardzo mocno nas hartuje. No przecież znamy sposoby na to, żeby nie chorować, to jest między innymi morsowanie, więc pozwólmy tym dzieciaczkom również decydować tak przynajmniej trochę, jak mają być ubrane w określonych warunkach. One nam powiedzą, czy jest im za zimno, czy jest im za gorąco. I to, co jeszcze również jest bardzo ważne, to aktywność fizyczna, więc powinniśmy dzieciaki tutaj zachęcać, sami możemy z nimi coś uprawiać. Każda osoba, która się rusza, ma zdecydowanie lepiej funkcjonujące mitochondria w naszym organizmie, a one są niezbędne, aby się regenerować, aby zmniejszać stany zapalne. Na przykład insulinoporność mówi się, że również ma swoje takie pochodzenie w dysfunkcjach mitochondriów, więc tutaj nawet jeżeli aktywność fizyczna nie powoduje bezpośredniego odchudzenia, to cały organizm zdecydowanie lepiej funkcjonuje. W przypadku dorosłych rewelacja to są spacery oczywiście, w przypadku dzieci no to spacery, bieganie, rower, rolki, piłka nożna, takie aktywności. O takich mówię, nie mówię tutaj o tym, żeby dzieci zaraz zabierać do fitness klubu i zmuszać ich do takich aktywności, bo chodzi o to, żeby robić taką fizjologiczną aktywność fizyczną. To, co jeszcze, to jest dla dzieci bardzo ważny przyjaciel. Z powodu tego, że no, w ogóle przytulanie łagodzi nasze stresy, a poczucie samotności powoduje, że dłuższy jest czas trwania choroby. Były takie badania robione na dzieciach, które zostały wypisane ze szpitala z zaleceniami, a druga część dzieci została w szpitalu, miała te same zalecenia, to dzieci, które były wypisywane do domu, zdrowiały szybciej, bo się okazuje, że ta po prostu bliskość innych osób powoduje, że dzieci zdecydowanie szybciej wracają do zdrowia, co też widać na oddziałach onkologicznych, gdzie mamy klauna po to, żeby dzieciaki szybciej zdrowiały. Osoby, które są samotne, na przykład jeżeli mamy badania takie w nowotworach, czterokrotnie częściej umierają niż osoby, które nie mają poczucia samotności. A można być pod jednym dachem, mieszkać, a mieć ogromne poczucie samotności, więc tutaj jest bardzo ważne, aby ten czas razem spędzać i bawić się.
Bo właśnie o takie spędzanie czasu chodzi, a nie bycie po prostu tylko obok siebie. No i tu jak mówiłam o tym przyjacielu, to mam na myśli tutaj jakiegoś kota, psa, to również ze względu na to, że można się przytulić, że zmniejsza się to poczucie takiego braku najbliższej osoby, ale również ekspozycja przecież na bakterie, na brud. Wiemy nie od dziś, że dzieci, które wychowywały się na wsi, to są dzieci, które są dużo bardziej odporne, rzadziej chorują na atopowe zapalenie skóry czy jakieś alergie. Więc tutaj od razu mogę nawiązać do brudu, że dzieci brudne to dzieci szczęśliwe i może nie zawsze musimy dbać o to, żeby te rączki czy buzia były czyste, bo więcej szkody nam zrobią te chusteczki wilgotne, którymi cały czas dziecko wycieramy, niż pozwolenie, żeby to dziecko było brudne. Oczywiście nie mówię tu o sytuacjach, w których tą higienę musimy zachować, bo na przykład jest jakaś tam słabsza odporność, czy jest tam po zabiegu, no to oczywiście, że tak, ale czasami po prostu przesadzamy z tą ilością czystości i okazuje się, że ten brud to jest też również taka szczepionka dla naszych jelit, a jelita odpowiadają za odporność naszego organizmu. Patrzę, czy jeszcze mam tu coś zapisane, bo sobie zrobiłam taką ściągawkę. To, co jest bardzo ważne dla odporności dziecka, to również przytulanie, czyli tutaj to bycie z rodzicami, przytulanie, więc czasami nie wyrzucajmy tego dziecka z łóżka, jak nam przydrepta, dlatego że dla dzieci, dla jego układu pokarmowego, jelit, które są siedliskiem takiej naszej odporności, to jest bardzo ważne. Były badania robione na prosiętach, gdzie się okazało, że odsadzenie prosiąt od matki spowodowało w ciągu jednej doby zanik kosmków jelitowych o 50%, czyli zmniejsza się zdolność wchłaniania i ulegają niestety atrofii kosmki jelitowe, ale również umierają korzystne bakterie jelitowe. Więc chcąc dbać o odporność dziecka, musimy zadbać o jego jelita, a więc tu potrzebny jest brud, przyjaciel, przytulanie, wspólny czas z rodziną, a nawet jeżeli potrzeba, to wspólne spanie. Kochani, jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście łapka w górę. Zaglądnijcie również na naszą stronę www.ajwendieta.pl w zakładkę szkolenia czy wykłady. Tam znajdziecie bogatą ofertę wykładów, które również prowadzę w całej Polsce na różne tematy i mam nadzieję, że na jakimś z tych wykładów się spotkamy. Także do zobaczenia i życzę Wam pięknego dnia.